Cześć, witajcie. Dzisiaj otworzymy sobie alolańskiego Sandslasha w pudełku, yy, który jest G X-em. Yy, podobnie jak z Marowakiem, mamy wewnątrz cztery boostery. Nasz śniegowy stworek prezentuje się w ten sposób, czy bardziej lodowy, ale powiem wam, że taka ciekawa wariacja wykorzystania właśnie takiego kolca jako sople. No i cóż, mamy tutaj informację o tym, że zawiera foliowaną promo kartę, która przedstawia alolańskiego Sandslasha G X. I oczywiście trzeba się zmierzyć z tyłem. Zamroź swoich przeciwników z alolańskim Sandslashem G X. E, z Aloli, e, przychodzi mm, zamarznięty challenger, o Jezu, ciężko jest to tłumaczyć, wy-, wyzywacz, e, z szybkimi szponami i, e, tymi, e, szpiczastymi niebieskimi kolcami. Alolański Sandslash G X, e, w mm, pokemońskim alolańskim Sandslashu przynosi ci niebezpiecznego Pokemona i jego lodową siłę prosto do ciebie sfoliowaną, sfoliowaną wersją, e, obydwu, mm, grywalnej i jumbo karty. E, i możemy inne dziwne rzeczy robić z naszym alolańskim Sandslashem. I mamy informację o tym, że jest jeden promo Sandslash, jest jeden jumbo, są cztery boosterki i jest jeden kod. Oczywiście jeżeli chodzi o unboxingi, wszystkie kody wędrują do Was. No i cóż, troszeczkę trzeba się zmierzyć z tą paczką. Bierzemy U N M, uniwersalny nóż modelarski i zawalczymy z pudełkiem. Może w miarę sprawnie pójdzie. E, nie jest źle. Ok. I wyjmujemy nasz towar. Towar jest. Ok. Naszą kartę promo spróbujmy jakoś delikatnie wydobyć. Ok, wyskoczyła nam. Jest w bardzo ładnym stanie, więc w porządku. I mamy boosterki, dwa Cosmic Eclipse i Steam Siege, e, oraz Unified Minds. W sumie spoko boosterki. I mamy kodzik, kodzik dla Was. I mamy naszą kartę Jumbo, która akurat wychodzi bez żadnego problemu. Dobra. Duży, mały. I lecimy sobie najpierw może ze Steam Siege'em, ponieważ akurat artworki na tym, w tym secie dla mnie są kapitalne. Zielona, a więc to raczej nie powinno być, chociaż tutaj w X Y, e, trochę inaczej to wyglądało. Raz, dwa, trzy.
I lecimy. Hawlucha, jest Lampent, jest Captivating Pokepuff, Yanma z bardzo ładnym artworkiem, jest Marill, Sneasel, Litleo, Nidoran męski i mamy Breaka. O, to jednak faktycznie zielona karta tutaj nic, nic nam nie mówi, bardzo fajnie, jest Yanmega Break i naszą kartą rzadką jest Druddigon. Okej, bardzo fajny początek. To polecimy sobie z Unified Mind. Ostatnio nam się słabo potrafiało w tym, więc może teraz przełamiemy naszą passę i mamy kodzik, który jest też cały zielony. Więc raczej się nie spodziewam cudów. Hop. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery i mamy Fairy Energy, Bibarel, średni artwork w sumie, Doublade, Oranguru, jest Exeggcute z bardzo fajnym artworkiem, jest Murkrow, a Snower, Dratini, świetny artwork, mimo że taki, jeżeli chodzi o technikę rysowania, bardzo prosty. Jest Foongus, jest Lapras i jest to Uncommon foliowany. Jest jakaś tam tęcza, o, Misty jest w tle, więc spoko, jeszcze może jakąś ostrość by się przydało wyłapać. Ok, teraz raczej widać. I naszą kartą rzadką jest Lucario, który nam się ostatnio trafił w serii Daily Booster. Yy, no cóż, zostały dwa Cosmic Eclipse'y. Więc sobie powalczymy z nimi. W nadziei, że będzie coś. Też cały zielony kod. Oj, chodź, chodź. Ok, kodzik dla Was. Przekładamy cztery karty i lecimy sobie z jednym z moich co bardziej ulubionych setów. Fairy Energy, jest Rotom, jest Erika, jest Jolteon z fantastycznym artworkiem, jest Tangela z super też artworkiem, jest Duskull, a Tympole z paskudnym artworkiem, Piplup, Cosmog, Toran, mm, Togedemaru. Bardzo się zdenerwował chłopak, jest cały, cały jako elektryczna piłka. Jest to foliowany common i naszą kartą rzadką jest Swana, też nam się ostatnio trafiła w serii Daily Booster. No i ostatnia paczka, chwila prawdy, czy coś ciekawego nam wypadnie. Ale jak oglądałem unboxingi zagraniczne te, tego boksu, to cudów tutaj nie było, ale nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca. No i jest break. No zielona karta niestety. Hop. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. I mamy psychiczną energię. Jest Igglybuff. Jest Pyroar, który wcześniej nam się nie trafił. Hakamo, Spheal. Jest Passimian, Rowlet, Lillipup, Skrelp oraz Steelix z Jasmine. Super, jestem zadowolony. Teraz jestem zadowolony. I naszą kartą rzadką jest Phione.
Yy, powiem Wam tak, cztery rare'y, jeden break i jeden fullart. Yy, jeżeli o to chodzi, to naprawdę nie mam powodu do narzekań. Jeszcze złapiemy ostrość yy, w tym boksie. Yy, tym bardziej, że akurat mimo że one nie są jakoś tam mega wartościowe, to te full arty z y, trenerami mega mi się podobają. W tym przypadku jest to Jasmine, akurat tą trenerkę też lubię. A gdzieś tam akurat z drugiej generacji jest Jan Mega Break, więc bardzo spoko. No i cóż, jak powiedziałem, tak się stało. Sandslash G X Box jest otwarty. No i na pewno będziemy walczyć z kolejnymi pudłami, jeszcze nie wiem jakimi. Natomiast jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę. Oczywiście wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro. Link poniżej w opisie tego filmu, tam możesz sobie kupić, ale śpiesz się, bo faktycznie karty, które wrzucamy, bardzo szybko nam schodzą. To jest bardzo miłe, że kupujecie od nas, także bardzo dziękujemy przy tej okazji. Natomiast też jak zawsze dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć, trzymajcie się!